Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Odpoczynek. Wiem, co pomyślisz. Każdy odpoczywa i każdy wie, że jest on ważny. O czym tutaj mówić? Prawdą jest, że nasza świadomość wzrasta i coraz więcej ludzi docenia work-life balance. Nie każdy jednak wie, jak odpoczywać efektywnie, no bo odpoczynek odpoczynkowi nierówny. Są ludzie, którzy regenerują się błyskawicznie i tacy, którym potrzeba osiem dziewięć godzin snu, a i tak wstaną niewypoczęci. Zatem ile powinien trwać odpoczynek? To zależy. Jeśli chodzi o idealne wakacje, to jak podaje Twój psycholog online, okazuje się, że lepiej jest wyjeżdżać na krótki relaks kilka razy w roku. Z kolei naukowcy z Uniwersytetu Tampere w Finlandii podają, że idealne wakacje powinny trwać nie dłużej niż osiem dni. Psychologowie twierdzą jednak inaczej. Uważają, że urlop powinien trwać minimum dziesięć dni, aby rzeczywiście się zregenerować. Według nich odpoczywać zaczynamy dopiero trzeciego dnia, a pierwszy dzień urlopu to dla nas nowa sytuacja, która może wywołać stres urlopowy. Zatem dopiero po drugiej lub trzeciej dobie zaczynamy zachowywać się spokojnie i rozpoczyna się odpoczynek. Wakacje można porównać do jedzenia smacznej potrawy. Wybieramy dużą łyżkę albo małą łyżeczkę. Trzy tygodnie urlopu albo dwa tygodnie i przedłużone weekendy. I teraz najlepsze. Nieważne, ile trwa urlop. Najważniejsze, jak go spędzamy. Czy odpoczywamy psychicznie? Czy czujemy, że zrobiliśmy coś dla siebie? Czy jesteśmy wobec siebie wyrozumiali, gdy zdarzy nam się złamać na przykład technologiczny detoks, czy po urlopie coś nam z niego zostało? I nie chodzi tutaj o pamiątki czy muszelki z plaży, choć to też jest ważne, jak mówi psycholog Anna Stasiakowska. Chodzi raczej o podejście do życia typu cieszą mnie drobne, najdrobniejsze rzeczy. Arvid Hansen, autor podręcznika Sztuka wypoczynku, zachęcał, żeby odpoczynek potraktować jak inwestycję we własną energię i siły, które sprawią, że będziemy lepiej funkcjonować już po powrocie do domu z urlopu. Udany wypoczynek to stan, w którym czerpiesz radość, relaks i satysfakcję z, z czasu spędzonego na tym, co lubisz. To czas, w którym możesz się zrelaksować i oderwać od codziennego stresu. To może oznaczać różne rzeczy dla różnych osób. Może obejmować leniwe popołudnia, spacery na łonie natury, czytanie książki lub medytację, oglądanie ulubionego filmu, gotowanie ulubionego posiłku, gra na instrumencie muzycznym lub czas spędzony na aktywności fizycznej.
Udany wypoczynek może również oznaczać spędzanie czasu z rodziną i przyjaciółmi. To może być wspólny obiad, wyjście na wycieczkę lub rozmowa przy kawie. Pamiętaj, że to, co sprawia, że wypoczynek jest udany, może być bardzo indywidualne. Ważne jest, aby słuchać swoich potrzeb i dostosowywać wypoczynek do swoich preferencji. Znam takich ludzi, dla których odpoczynek oznacza dobrą książkę z kawą w ręku na własnej działce i takich, dla których liczy się tylko i wyłącznie leżenie na plaży. Znam też tak zwane typy zwiedzające i typy, które uwielbiają aktywnie spędzać swoje wakacje. Znam takich, co odetną się od technologii i takich, co będą sprawdzać maile co najmniej raz dziennie. Ja zawsze powtarzam, że nieważne gdzie, a ważne z kimś. Z kim. Osobiście przychylam się do podejścia urlopu minimum dwutygodniowego, co niniejszym czynię i pozdrawiam z Dominikany. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejną środę.